Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj będzie przegląd Launchpooli, Launchpadów, jakichś innych tego typu właśnie produktów. Będzie ogłoszenie konkursu, w zasadzie to giveawaya od ZND oraz będzie zapowiedź nowego konkursu związanego z Zenem. Także moi drodzy, nie przedłużając, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu i zapraszam do oglądania. Partnerem kanału jest aplikacja ZEN. Dzięki niej zyskujesz cashbacki, zwroty za zakupy, dodatkową gwarancję na elektronikę, a także łatwo wypłacisz krypto z giełd takich jak Binance, Bybit czy Bitget. Z kodem MBZEN masz aż 5 miesięcy planu Pro za darmo. Link znajdziesz w opisie wideo, a kod wpisz podczas rejestracji. ZEN to prosty sposób, żeby ogarnąć finanse i kryptowaluty. Polecam. No i zacznijmy od ogłoszenia zwycięstwa z ostatniego konkursu giveawaya tutaj ZND tokena i macie, moi drodzy, post najnowszy sprzed 2 godzin właśnie na moim profilu na Xie. Oczywiście link do tego znajdziecie również w opisie tego wideo, ale już powinniście wiedzieć, jeśli braliście udział w tym konkursie, czy też wygraliście, czy też zostaliście tutaj oznaczeni, czy też nie. No i jeśli nie, to zapraszam do kolejnych konkursów, bo z pewnością takowe będą. No i właśnie, a propos kolejnych, tylko nie z ZND, a tutaj właśnie z Zena. W poniedziałek, moi drodzy, ogłoszę kolejny konkurs, gdzie trzeba będzie zrobić jakieś kilka prostych czynności. Oczywiście pamiętajcie, że trzeba będzie zarejestrować się z kodem MBZEN, który daje Wam dodatkowe 5 miesięcy planu Pro za darmo. A teraz lecimy do przeglądu Launchpool i Launchpadów. No i moi drodzy, z takich obecnych, aktualnych mamy Launchpool E i N na giełdzie MEXC i mamy tutaj pulę dla nowych, to jest tylko jeśli zarejestrujecie się, jesteście świeżymi użytkownikami, no to wtedy jest ta pula dostępna. I tutaj jest 90%, więc całkiem przyjemnie. Mamy pulę MX, to jest dla wszystkich, oraz pulę EIN, czyli jeśli macie ten token, jeśli go wyfarmicie na przykład z puli USDT bądź MX, później możecie sobie go wpłacić do EIN i jeszcze dodatkowo pomnażać. No i taka ciekawostka, mamy pulę launchpadową tym razem ETH, gdzie MEXC rozdaje tutaj Ethereum. No i jest to całkiem przyjemna kwota, bo aż 100 Etherów do rozdania dla osób, które, uwaga, spełnią niestety nieciekawe warunki. Aczkolwiek sama pula launchpadowa jest spoko. No i jeśli tradujecie na futuresach, na spocie i tak dalej, no to promka jest dla Was. Jeśli jeszcze nie macie konta na MEXC, no to oczywiście macie możliwość tutaj zarejestrowania się i zgarnięcia jeszcze dodatkowej promki, no bo tutaj jest specjalna oferta na USDT tylko i wyłącznie dla nowych użytkowników z 90% obniżką. No i wtedy ta cena Ethereum wynosi 360 dolarów, a nie 3937.
Teoretycznie, wiecie, marketingowo brzmi to dobrze, więc dlaczego by tego w ten sposób nie pokazać? Aczkolwiek sama oferta jest jak najbardziej spoko, tym bardziej, że jak tutaj zobaczycie, mamy tylko 986 użytkowników w tej chwili zarejestrowanej do tej promki. Więc jak najbardziej, jeśli nie miałbym konta na giełdzie MEXC, a mam i to dwa razem z moją żoną, no to pewnie bym się zarejestrował. Promocja wymaga od Was KYC, więc no niestety kolejnego nie zrobię. I dodatkowo ma kilka wymagań. I teraz właśnie z telefonu sobie sprawdzę te wymagania. Pula do USDT ma trzy wymagania. Zdeponuj co najmniej 100 dolarów. Łatwe. Trade na spocie, dowolna para, co najmniej 100 dolarów. Banalne. No i uwaga, tutaj ta ostatnia pozycja. Trade na futures na kwotę 1500 dolara. Aczkolwiek te 1500, szczególnie przy małej jakiejkolwiek dźwigni, to nie jest dużo, więc łatwo też to tutaj spełnić. No a jeśli chodzi o wymagania a propos puli z MX, no to mamy tylko jedno wymaganie. Trade na kwotę 2000 dolarów na futures, więc no też to nie jest jakieś trudne do zrobienia. Także moi drodzy, jest pula z Ethereum, ja mogę tylko przystąpić do puli MX, aczkolwiek jeśli jeszcze nie macie konta na MEXC, to nie wiem, czy będzie lepszy moment na to, żeby sobie go założyć i zdobyć przy okazji darmowe Ethereum. No i lecimy do kolejnych launchpooli, launchpadów, tym razem tutaj mamy na BitGecie i mamy tutaj PoolX i mamy dwa dostępne PoolXy, ale jeden nas tylko interesuje. No chyba że macie token IO i wtedy sobie go wrzucacie i jeszcze pomnażacie. Aczkolwiek nas bardziej interesuje Towns i tutaj mamy pulę z Bitcoinem oraz Ethereum, gdzie po prostu za to, że sobie wrzucicie Ethereum czy też Bitcoina do tej puli, a jeśli i tak go trzymacie na tej giełdzie, no to wtedy dostajecie tokeny Towns. APR nie jest jakiś zachwycający, aczkolwiek no zawsze to darmowe tokeny, więc uważam, że spoko. Mamy też Launchpool Towns, no i tutaj z kolei możecie wrzucić zarówno tokeny BGB oraz Towns, więc na przykład jeśli korzystacie z PoolXa, wrzucacie tutaj Bitcoina, Ethereum, zdobywacie tokeny Towns, zdobywacie je również właśnie z puli BGB, to później wszystko to, co wyfarmicie, możecie wrzucić do puli z Towns, więc jakby potrójna korzyść, więc no całkiem spoko jest tutaj to zrobione, że jest to na PoolXie oraz na Launchpoolu. Oczywiście linki do wszystkich giełd znajdziecie na Discordzie Maniacy Biznesu oraz w opisie tego wideo. No i trzecia, kolejna giełda, gdzie mamy obecnie Launchpool, to jest Gate, no i mamy obecnie 4 trwające Launchpoole. I jest to właśnie IK, gdzie mamy jeszcze 7 dni i 22 godziny, mamy Delabs, 1 dzień 13 godzin, Nero 2 dni 22 godziny oraz Olympics 5 dni 22 godziny. No i ja Olympics farmiłem tutaj na Gate. Po wyfarmieniu jakichś tam chyba 12-15 tysięcy sztuk dodatkowych Olympicsów, wysłałem później właśnie te ELP tokeny na staking, bo i tak w tej chwili jestem na minus, jeśli chodzi o kupowanie we wczesnej fazie Olympicsa.
No więc czekam na lepszą cenę, więc po prostu go zamroziłem. Zobaczymy, co z tego będzie. No i jeśli chodzi o token Nero, no to mamy tutaj bitcoinową pulę. W Delabs mamy USDT tylko dla nowych, ale tak to mamy Etherową pulę. I tutaj jeśli chodzi o IKA, no to mamy GT, aczkolwiek zauważyłem, że tych GT nie ma ostatnio za dużo, a z drugiej strony no te APR na tym jest małe. Więc tutaj na Gate'cie mają sporo tych launchpooli, ale te pule z ich tokenem natywnym jakoś zbytnio nie zachwycają. Także moi drodzy, to wszystko w dzisiejszym materiale. Pamiętajcie, aby wbijać na Discord Maniacy Biznesu i tam przegadywać wszelakie tutaj problemy, jakieś kwestie związane właśnie z rynkiem kryptowalut. Z chęcią Wam pomożemy oraz nie zapominajcie o łapce w górę, subskrypcji i komentarzu. Także widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!